Cześć, z tej strony Dom1n1k i witam was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 2015 na dodatku Gold na Sosnówce. Dzisiaj z Jankiem będziemy zbierać buraki. Siema, Janek.
Siema.
No i co, no do roboty, bo roboty jest w pizdu, że tak powiem. Ja tu muszę odpalić maszynę, Janek tam się już przygotował do wjazdu, bo dopiero swój zestaw przygotował. Które bierzemy najpierw pole to małe?
Nie, proste jest takie, nie? Bardziej.
To bierz, to dajesz pierwszy, a ja potem drugi. Ja nigdy tym nie robiłem, więc nie wiem, jak tym się robi.
Ja też nie robiłem. Ale to gówno wolno jedzie.
Czekaj. To w dół.
<coughs>
A tego się jakoś nie wystawia na boki lub coś w tym stylu? Nie.
Nie.
B.
4 rządki bierzesz. Ej, chłopie, to będzie szybko. Pełno.
Mówisz?
No, już mam 20%.
<laughs> Tylko tu pracownika się nie da zatrudnić. <laughs> Tu się pracownika nie da zatrudnić.
Co?
Dobrze, tego dużego po...
Da się.
Nie da się.
Da się zatrudnić.
Da się?
No. Nie widzisz? No jest H napisane, nie widzisz?
Nie ma.
No jak nie ma?
No nie ma, bo jak daję na... A to musisz... Gdzie masz H?
No jest.
No ciekawe gdzie.
No jest H, no coś nie widzisz.
No nie mam H.
No zaraz zobacz. Ty ja może pojadę z drugiej strony, a ty zrób tutaj, co?
Dobra.
Tak to będziemy se zawadzać. Ale nie, tutaj nawróć, ja już se pojadę tutaj.
Dawid.
Chwila, bo nagrywam, cicho. 20 minut.
Nie!
No jo.
Nie, Dawid! Była umowa. Nie wiem, sobie nagrywasz.
Dobra, bo żeś...
5 minut, znaczy została ci minuta. Tak się zacznie, nie?
<laughs>
No.
Już, koniec!
Co?
Byłaś mi stąd.
Ma to takie telefony z NASA i nie może ta...
Nie. Nie, wypadł mi stąd.
O, idź do taty tam.
Nie, bo tata nie da mi włączyć.
Czemu?
Była umowa.
Ale jak umowa?
Była umowa, że dajesz, mama.
Dawid, musi.
Co? No zaraz chwilę.
Nie, no bo mama już się zaczęło.
Dobra, zaraz.
Musi, jak się zaczęło.
Zaraz. Zaraz im dam, czekaj chwilę.
<laughs>
I jak to długo będzie trwać?
Do 24.
No.
Go, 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 go.
34. Serio?
Tak,
<laughs> Dobra, Janek, ja to sam skończę już.
o.
No.
Dali, Dundel, to jest ostatnia część.
Dobra, no.
No już się zaczęło.
Już, już, już.
Jak przez ciebie nie obejrzę po tego początku, to nie żyjesz.
Cicho, cicho, cicho.
Początku
Coś patrzę teraz.
<laughs> Powiesz, że pieniądze są ważniejsze. <laughs>
To życie. Aha.
Powiesz, że...
Pieniądze są ważniejsze i widzowie.
No, tam chyba pieniądze.
Zara, czekaj, cicho bądź.
Sam sobie nagra.
Zara, Zara, chwilę.
Już. Ej no, bo ci wyłączę, mam gniazdka ten komputer.
A to będzie słychać nas tam?
No,
Nie.
Nie.
no jak nie?
No nie.
Was słychać aż z kuchni. To myślisz, że co nie słychać?
Wytnie. Wytnie.
Nie wytnę, bo to nie ja, nie, bo to nie ja obrabiam.
No. A to powiedz mu, że chwałę.
<laughs> Ja tego na pewno nie wytnę.
To nie wytnę.
No puszczaj.
Chwilę.
Natala! Nie.
Spokój ta się.
Jezu. No, Dawid już się zaczął filmu.
Już, chwilę, chwilę, chwilę już, no.
<laughs> Ludzie, macie teraz taką pompę.
Dawid, no. Już. Jak przez ciebie nie obejrzę, to nie żyję.
Cicho. Nie było.
Nie, Natala, 3 minuty!
Patrz, Janek, zaraz ich patrz, to doprowadzisz.
No mówię! Idź, 3 minuty!
Już wyłączam.
5!
Dobra.
No szybko, już koniec, nie, kończysz tą grę, rozumiesz?
<laughs>
Dobra, cicho. Cicho, już wyłączam.
Rękę bo się...
Już, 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 już. Zamknij ta się na chwilę, dobra?
Ale pompa.
No. No co? Dawid, noc mnie będziesz ze złości!
<laughs> Ja nie mogę.
Dobra, już.
<laughs>
Już wyłączam.
Minuty dwie już, no!
Spakowany.
Dobra, na razie.
Było gadane od rana.
Ale dresy sobie weź zamiast banany.
No cześć.
Jo, przygotować.
Go!
Mata te wszystkie moje te.
Tylko eski pobierz, nie taty XL albo wiesz, 2 razy XL.
No gdzie włączasz? Mama, zobacz, włączasz!
Ale gra się musi wyłączyć.
On wyłącza grę.
Jak się nie obejrzysz, to jest ostatnia część. Nie żyjesz, 28.
Dobra, na razie Dominik.
No cześć, cześć.
Szybko, no dobra, nie żegnaj się. No na
<laughs> Żegnaj się. Ale ludzie, mieliście polewkę teraz. <laughs> Dobra, ja to skończę już sam. 5 minut mam odcinka, ale ja już to nagram do końca. Więc tak. I Gienek mówi, że tam można prosić pracownika, to ja tu puszczę tego pracownika. Ale najpierw wypróżnimy. No odpal, odpal. Ja tu puszczę tego pracownika. Ja to specjalnie dam na początek, nie? Specjalnie to dam na początek. <laughs> Dobra, wysypię tą część, co tutaj Janek już nam wydał. 24 to trwa, kurde, wy słyszeliście to?
A nie da się tego wyżej podnieść? Super, to da się niżej podnieść. A przecież ja tam podjeżdżałem, ty. Dobra, leci. Ale kurde no. No to co, siostry. <laughs> Dobra, niech to wyleci. A ja postaram się tu puścić pracownika. Gdzie on tu macha? Przecież tu nie macha! Naleciało? Przecież gdzie on tu macha? A tu nie macha. Chyba że on tak ocha naciśnie, to będzie. Bo wszystko H nie działa. Nie ma pracownika, nie no, Janek zrobił w bambuko. A po prostu dojedźmy tym do końca. <clears throat> Tym Janka dostawą, a ja później tamtą moją stroną, tamtą będę jechał. Ale zrobimy wam na dwóch odcinkach zbieranie buraków, żeby nie było. Ale Janek tam ma z nimi, a prawie do płaczu doprowadził. <laughs> O Boże święty. To ja mam chociaż spokój z siostrami, on. Dobra. Dawaj moją maszynę. <clears throat> Dobra, zbieramy. Kurę trochę to zejdzie, ale... No cóż nie zrobić na buraku, no trzeba te buraki pozbierać. No ale to szybko pójdzie może, zobaczymy. Więc co, ja sobie potnę to pole na pół. Bo chyba to będzie najlepsze rozwiązanie teraz.
Tak żeśmy brali ten jeden rządek. O. <clears throat> Serio, szybko się to napełnia. Ale nie będę tego cały czas kosił, też pokosimy trochę może zboża. Bo tam coś w drzewka, o, pokażę mu owce. To odcinek będzie trochę krótszy, będzie trwał te 20 minut, może trochę krócej, zobaczymy. Bo i tak bez Janka to ja tutaj nie mam za bardzo co robić. Zatem zbierajmy jedną pełną przyczepę. Może nam się chociaż to, może to akurat wyjdzie na ten. <clears throat> Ja tu mam jakąś muzyczkę, puszczę, bo tak samemu to za bardzo, to nie ten tego, bo zawsze jest lepiej, więcej osób, nie? Ale ja tu nie mam nigdzie H. Fajnie to wygląda. Tak też to niby, może w innym ciągniku by się lepiej jeździło. A ja mam stówę, ja dalej jadę, nie? A wycofajmy, wycofajmy ładnie. Lecą buraczki. Teraz cukier będziecie mieli. No, 30% jest. Już czuję, że ja się tu nazbieram, a nabieram. <clears throat> O, jedźmy tu dookoła. A w ogóle nie wiem, czy ja chyba to dobrze wiozę, nie? To do przodu powinno być.
<clears throat> Nie no, robota idzie. Ale dużo szybko to się napełnia, więc to jest wielki plus. Tam mamy jeszcze jęczmień do wykoszenia, my już to zasialiśmy. Ale jeszcze pójdę wam się owieczki pokażę. Tam Janek wełnę ogarniał. To może tam... W ogóle nie wiem, gdzie się wełnę nawet wywozi. Ja jestem taki farmer, że nawet nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. <clears throat> W ogóle też pierwszy raz tym sprzętem robię, bo nigdy nie robiłem. Ani w LS-ie, nie w LS-ie 13 robiłem, ale nie robiłem tak złożonym, po prostu to co było z tyłu to ciągłem, a to z przodu to po prostu do tyłu podczepiałem. Ale tak o to jeszcze nigdzie nie robiłem. Pierwszy raz tym robię. Ale buraki zbiera? Zbiera. <clears throat> Później się tutaj zasieje coś innego. Dobra, stuwa. <clears throat> A nazbieram stówę do tej przyczepy i to już albo skończę, to pole skończymy poza odcinkiem, tam to drugie będziemy jechać na odcinku u Janka już. Wtedy już Janek będzie nagrywał, ja nie będę nagrywał. Niech Janek też coś nagra. Bo teraz jak za niego te dwa odcinki nagrywam, to... Ja tak myślę, że się zmieścimy nawet z tym robieniem, ale zobaczymy jeszcze. Ciekawe, czy on tam te drzewa popcinał całe. Chyba. Ile case ma? 49%. To zaraz będzie połowa. Będzie miał 50. Dobra, jedziemy. Dwie kopki.
<clears throat> No ciężko się jeździ z kabiny, ale... No idzie ta robota. Nie powiem. Nie są oporne. Idzie, idzie, nie powiem. Jeśli mi się uda, to dzisiaj może będę coś tam wrzucał na YouTube, ale to zobaczymy, jeszcze się okaże. Bo ten odcinek jest poprzedni, który nagrywaliśmy, bo nagrywałem odcinek po odcinku w sumie. I poprzedni odcinek, który nagrywałem, to był oczywiście z Jankiem. Ten był początek z Jankiem. <clears throat> No jakoś to idzie pomału. Tu w ogóle ryje ziemi. Ryje, patrzcie. Z tyłu wszystko leci pięknie, ładnie, idealnie pracuje. Więc jest i gitara. Czy na tą stronę zbieram. O, już robią jaka. Ale cóż, no zdarza się. Człowiek chciał popatrzeć chwilę na prawą stronę, a to już omijak. <clears throat> Kurde mać. Oj, oj, oj. Tam już na pewno jak będziemy mieli te więcej buraków, to ten co się kupi już te z modów, te duże maszyny. Co mają z przodu otwarte, tak że się to rozsuwa. Na pewno. No chyba na pewno to kupimy. Bo zaraz tu dojadę do końca. Później się tylko to pozbiera. <clears throat> 18 minuta odcinka w sumie i napełniliśmy prawie całą przyczepę. Tu będzie za 60%. Będziemy to wysypiemy do silosów.
Ale w sensie, że to się tak szybko zapełnia. <clears throat> Kurde, masz głupi katar. I kaszel. W sumie to jest kaszel, nie katar. Dobra, zbierajmy tutaj. Szybko się to napełnia i to jest dobre. Nie no, z jakiego już byśmy skoczyli to pole. Było tyle, co ja teraz zrobiłem i to, co on by zrobił. Samemu to zawsze jest dłużej. Chociaż długo nie zostało to. Oj kurde, tak tutaj. No, dobra, dobra. A to dam muzyczkę w tle, to będzie wam się lepiej to oglądało na pewno. O, 20 minut odcinka, ja pociągłem. Kiedyś też tam nagrywałem LS-a, pamiętacie, nie? Trzynastkę. Jeśli ktoś ze mną jeszcze jest. Wtedy to były czasy. Jak się trzynastkę nagrywało. Frapsem jeszcze wtedy. No, wtedy to były czasy, kurde. Dobra, stuwa. <clears throat> 61%, no to jeszcze z 2, 3 i będzie pełne. Chyba że to inaczej wchodzi, to ja nie wiem. <clears throat> Napełnia się, napełnia się, już jest 70%. 74%. Dobra. Na tym zakończymy. Bo i tak nie będę was męczył. Dużo żeśmy tu pozbierali. <clears throat> Janek tu widzę, że dwa ogarnął. O, więc ja tutaj zobaczmy u naszych owieczek. Hej, owieczki. A słuchaj, słuchaj, jak je. Meee. Tu nie ma ciągnika. Kurek, to słychać wszystko, nie? No. No co, to takim miłym akcentem pożegnamy się dzisiejszego odcinka. No wiem, jest to krótszy odcinek, no ale jak Janek poszedł, to już mi się tego nie chce samemu nagrać. Więc jeśli ci ten odcinek się podobał, to nie zapomnij o łapce w górze, o napisaniu komentarza i o zasubskrybowaniu tego kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś. A jeśli to zrobiłeś, no to bądź na bieżąco. Ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka. Na razie, cześć i czołem i zostaw łapkę w górę. Hej!
Got my heart made up on you. My mind says no, you're no good for me. You're no good, but my heart's made up on you. My body can't take what you give to me. What you give got my heart made up on you. Got my heart made up on you. Making it break up all night.